A to nie jest tak, że nasz mózg rozwija się, jak jesteśmy dziećmi, to my tak super, a potem to już tylko źle, źle, gorzej i na końcu już jest najgorzej.
Nie wiem, czy wiesz, ale twój mózg od początku tego odcinka zmienił się bezpowrotnie, bo
Kiedy o mózgu mówimy, to myślimy, no mózg, mózg, mózg jak mózg, każdy ma mózg. A on jest o wiele bardziej skomplikowany niż nasza twarz. Więc tak naprawdę kształt tego mózgu jest tak indywidualny i uzależniony od wszystkich doświadczeń naszego życia od urodzenia aż do dnia dzisiejszego. I on może się zmienić w dalszym ciągu, więc trochę jak gdyby my jesteśmy w trakcie naszego życia takimi kowalami, którzy kują kształt swojego mózgu.
to pokazuje, jak to realnie wpływa na budowę, na ten kształt mózgu.
Tak naprawdę A I rozwija się, <laughs> można powiedzieć, jest neuroplastyczny.
Dokładnie.
Tak, żeby dobrze coś zapamiętać, tak jakby podstawą jest wyobraźnia, prawda?
Mhm. Jakby ten efekt kuli śnieżnej, bo mózg się będzie bardziej rozwijał, będzie się bardziej zmieniał i coraz więcej będzie umiał.
Ułatwia jemu lepszą i szybszą naukę, ale dwa, skraca czas realizacji pewnych zadań. Problem z pamięcią, czyli tak naprawdę wszystkie neurodegeneracyjne choroby wynikają z, z tego, że pozbywamy się neuronów, je tracimy, mamy ich za mało. Co jest nieprawdą. My zawsze powtarzamy, tak, nauczymy technik zapamiętywania, ale one nie są tutaj istotne tak bardzo. Istotny jest proces wykorzystania tych technik, żeby zbudować tą sieć połączeń.